Bardzo lubię grappę, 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 grappę. Ja bardzo, bardzo lubię grappę, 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 grappę. Ja bardzo, bardzo lubię grappę, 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 grappę. Bardzo, bardzo lubię grappę, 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 grappę. Je, je, ja bardzo lubię grappę ice. Grappa ice jest bardzo nice. Yeah. Robert Lewandowski strzela gol. Wszyscy krzyczą Grappa Ice. Robert Lewandowski to kurwa koks, to największy Polak w Polsce, choć płaci podatki w kraju Niemczech, bo nie chce płacić w Polsce, ale chuj tym sto. Lubię Grappa Ice i on lubi też. Lewandowski to jest jebany zwierz.